Czasami, kiedy dostaję jakiś sprzęt na testy, biorę go do ręki i myślę, cholerka, co tu się odwala? To absurd i szaleństwo. Po co to? Dla kogo to? Jaki to ma sens? Ale kiedy spojrzę na to chłodnym okiem, spojrzę jeszcze raz i trzeci raz, dochodzę do wniosku, że w sumie jakiś to sens ma. Spójrzmy obiektywnie na cały segment mobilnej technologii i to, jak zmieniła się w ciągu ostatnich lat. Ot nie za wiele. Serwowane są nam odtwórcze i powtarzalne rozwiązania, choć z mocniejszym procesorem, większym dyskiem, większą ilością RAM, czy w przypadku smartfonów lepszymi aparatami. Tradycjonaliści będą z tego powodu zadowoleni, bo po co zmieniać, jak się sprzedaje? Jak produkt jest dobry, to nie potrzebujemy zmian, więcej nie trzeba i tak dalej, i tak dalej. Ale ciężko przejść obojętnie obok twierdzenia, że technologia nie lubi stagnacji. Choć są takie firmy, którym zależy na zmianach, wprowadzaniu nowości i próbowaniu niezliczoną ilość razy. Gdyby nie te krytykowane zmiany, konstruktywne argumenty plus dobry marketing, według mnie nadal jeździlibyśmy konno. Szczytem technologii byłoby słuchanie radia w domu, a telefon nadal kojarzyłby się nam z ustrojstwem w przedpokoju o zawsze zbyt krótkim kablu, aby nie dało się z nim swobodnie przemieszczać po domu. Chcemy zmian, to musimy dawać producentom pole do manewru. To jest fakt, nie opinia. I w sumie nie wiem, czy ostatecznie za 2, 5 czy 10 lat podobnie będzie z tegorocznym ZenBookiem Duo, ale nie da się mu odmówić jednego. Jest absurdalny, szalony i nie do pomylenia z niczym innym. I na pewno znajdzie swoje wąskie grono odbiorców. Zatem zapraszam na wrażenia z mojej styczności z Asusem ZenBookiem Duo z podwójnym dotykowym ekranem OLED wspieranym przez Asus Pena 2.0 oraz dodatkową klawiaturą Bluetooth, bo w tym szaleństwie jest jakaś kropla magii. Zatem na szybko, co w ramach opakowania dostajemy od producenta? Jak na rok 2025 zawartość wydaje się nad wyraz spoko. Omawiany dzisiaj ZenBook, dwa ekrany OLED 14-calowe, 120 Hz, dotykowe, do tego przejdziemy później. Klawiatura Bluetooth Asus Pen 2.0 wraz z krótkim okablowaniem USB-C do USB-C szanuję, bo mogli to olać, w końcu mamy osobny kabel do ładowarki, ta również znalazła się w opakowaniu, malutka 65W, a w zestawie nie zabrakło nawet pokrowca. Szacun. Jak widać, można dać w zestawie wszystko, co inni sprzedają osobno jako opcję dodatkową. Nowe hasło dla Asusa: olać cross-selling. Zanim omówimy ten szalony design oraz ekrany, skupmy się na portach. Tutaj wydaje się całkiem ok. Z jednej strony port Thunderbolt 4 USB-C, HDMI 2.1, po drugiej stronie port USB typu A, gniazdo jack 3,5 mm oraz kolejny Thunderbolt 4 USB-C. Gdyby nie to, że ponad rok temu przesiadłem się na magazynowanie danych na dyskach SSD, a nie kartach pamięci, mógłbym jeszcze teraz przyczepić się o brak złącza na karty, ale tego nie zrobię. Dyski zewnętrzne SSD na przełomie ostatnich lat na tyle potaniały, że wolę korzystać z nich w przypadku kamery, niż pchać do aparatu zbliżowe cenowo karty pamięci. Sama konstrukcja urządzenia według mnie jest naprawdę solidna. Dużo to aluminium, szkła Wraz z niewielką ilością tworzywa sztucznego. Jak przystało na Asusa, mamy standard militarny MIL STD 810H, zatem mimo na pierwszy rzut oka delikatnej konstrukcji, producent nie boi się powiedzieć, że hej, tak, to jest produkt odporny na wstrząsy, wibracje, wysokie oraz niskie temperatury. No i do tego dochodzi jeszcze taka dodatkowa aluminiowa nóżka na wzór Switcha OLED. A wszystko to przy dwóch ekranach 14-calowych waży zaledwie 1,39 kg. Oczywiście mamy wsparcie Dolby Vision, audio oraz dedykowane modele sygnowane audio Harman Kardon. I prawdę mówiąc, do poziomu głośności około 50-60% dźwięk jest naprawdę ok. Nawet mógłbym powiedzieć bardzo ok, ale przy większym ustawieniu głośności trochę traci na jakości. Zresztą sami posłuchajcie. Dobra, to to co najważniejsze, dwa ekrany OLED 120 Hz i dwa ekrany 120 Hz dotykowe. W takiej cenie niektórzy producenci nie są nam w stanie dać nawet jednego OLEDa, a my tu mamy dwa. Nie da się ukryć, że jest to jeden z najmocniejszych elementów urządzenia. To on ma sprzedawać produkt i cóż, moim subiektywnym okiem uważam, że może im się to udać. A przynajmniej, tak jak powiedziałem, do niewielkiego grona odbiorców. Żywe, intensywne kolory, głębokie czernie, bardzo dobre kąty widzenia, ochrona Gorilla Glass, typowe 400 nitów oraz szczytowe w piku 500. Dwie przekątne 14 cali w proporcjach 16:10 i rozdzielczości 3K. No okej, ale najważniejsze pytanie, jakie się nasuwa, do czego to? To już jest zależne od twojej kreatywności oraz potencjalnych zastosowań. Myślę, że grafik lub montażysta pracujący na Windowsie, pewnie jeżeli chodzi o montaż, mam tutaj na myśli Adobe Premiere Pro, będzie mógł znaleźć odpowiednie dedykowane rozwiązanie. Raczej nie jest to produkt dla normalnego użytkownika. Nie chodzi tu już o cenę, a fakt wykorzystania potencjału dwóch ekranów. Do gier raczej również nie byłbym w stanie tego produktu polecić, bo producent w swoim portfolio ma masę znacznie lepszych dedykowanych produktów dla graczy, głównie za sprawą odpowiedniego GPU. Dużo tu wcześniej wspomnianej magii za sprawą dedykowanego oprogramowania producenta, który krok po kroku stara się nam przetłumaczyć i przedstawić potencjalne zastosowanie tego typu urządzenia. Tak, możesz dolny ekran potraktować jako klawiaturę z gładzikiem, jak ten drugi wypada świetnie. Tak, gładzik z dotykowego ekranu jest to coś. Tak samo odczucia z klawiatury, czyli klepanie w ekran nie odbiega niczym za bardzo od klepania w pierwszego lepszego iPada.
Moim zdaniem o niebo lepszym rozwiązaniem okazuje się klawiatura. Tę albo możemy położyć na pierwszym ekranie, albo po prostu odłączyć i nie da się ukryć, że jest to znacznie, znacznie wygodne, nawet uwzględniając stosunkowo niski profil klawiatury Bluetooth. I tego typu konstrukcja oraz po rozłożeniu gabaryty będą robić z tego laptopa bardziej stację bazową, roboczą niż zwykłego laptopa. Choć tak jak oczywiście wspomniałem przed chwilą, po złożeniu tego, brzydko mówiąc, w kupę, w podróży też da się pracować. Myślę, że może być to sensowna alternatywa dla ludzi pracujących stacjonarnie na dwóch monitorach, bo mimo braku dedykowanego układu graficznego, sam sprzęt jest stosunkowo wydajny. Omawiany dzisiaj model to najmocniejsza możliwa wersja, natomiast mamy kilka wersji z procesorem Ultra 7 i 5 5H, 1 bądź 2 terabajtowa wersja, albo Ultra 9 285H, tu znowu 1 bądź 2 terabajtowy dysk, każda z wersji posiada 32 GB RAM LPDDR5X, szkoda tylko, że są zintegrowane, ale w przypadku takiej konstrukcji jest to dla mnie raczej zrozumiałe. Nie ukrywajmy, nie traktujmy tego urządzenia jako sprzęt do gier. Jak powiedziałem przed chwilą, producent w takiej cenie do samego gamingu może Wam zaoferować znacznie lepsze rozwiązanie. Ja to bardziej sprawdzałem pod kątem użytkowym, wrażeń oraz potencjalnych możliwości. No dobrze, ale jakie jest zapotrzebowanie na moc tego typu sprzętu oraz najważniejsze, jak długo wytrzymuje bateria na jednym cyklu ładowania? No i tu znowu wszystko będzie zależne od tego, co robisz. Jeżeli będziesz montować na tego typu sprzęcie, będziesz korzystać z bardziej obciążających CPU i GPU rozwiązań, ogniwo 75 Wh pewnie rozładuje się w godzinkę, dwie. Jednak przy mniejszym obciążeniu lub bardziej, czy ja wiem, lżejszej pracy można wykręcić nawet 9-10 godzin, w zależności od tego, czy będziemy korzystać z jednego czy dwóch ekranów. Z moich testów wynika, że najczęściej przy jednym ekranie ten czas był wydłużany o blisko 1/4. I tak na przykład siedząc sobie przy pracach biurowych, aplikacjach typowo biurowych, surfując po sieci, oglądając filmy na VOD przy jasności około 50%, na jednym ekranie było to 10-11 godzin, a przy dwóch ekranach 6-7. Zatem moim zdaniem tragedii nie ma. Temat ceny to dość sporna kwestia. Po pierwsze, wszystko zależne jest od wybranej konfiguracji. Wersja bazowa i7 z dyskiem 1 TB to okolice 9,5 tysiąca złotych, a omawiana najmocniejsza wersja z i9 i 2 terabajtami to już niemal 13 tysięcy złotych.
Tak sporo, ale tego typu konstrukcja to dwa spore ekrany OLED 120 Hz. Samo oprogramowanie także swoje kosztuje. Nie chcę bronić w tym miejscu producenta, ale staram się zrozumieć. Tak jak wcześniej wspomniałem, niektórzy nawet i za 20 tysięcy złotych plus nie są w stanie nam dać jednego ekranu OLED. Słowem końca i podsumowania moich szybkich wrażeń ze styczności z tegoroczną linią ZenBooka Duo. Oczywiście omawiany dzisiaj produkt to w jakimś stopniu kontynuacja znanego już eksperymentu od Asusa. Szukanie swojej drogi w tym jakże odtwórczym i nudnym segmencie laptopów. Mógłbym, jak przystał na recenzenta i testera, wypomnieć producentowi nie najlepszy dźwięk przy maksymalnej głośności, cenę, która jest nie dla każdego, chwilami większe ciepło wydobywające się ze sprzętu, czy znacznie zawężone grono odbiorców. Ale czy to coś zmieni? Owszem, gracze czy ludzie szukający opłacalnych produktów nawet na ZenBooka Duo nie spojrzą, bo to produkt nie dla nich. Jestem w stanie w pełni to zrozumieć, ale jeżeli widzisz zastosowanie tego typu konstrukcji przy swojej pracy, pracowałeś albo pracujesz dotychczas na dwóch monitorach, nudzi ci się aktualny rynek laptopów, a kwota nie jest dla ciebie przerażająca, to czemu miałbym ci go nie polecić? A na początek chociaż kliknąć w link i poczytać sobie na temat tego sprzętu. Kto wie, być może ten okaże się dla ciebie. Ja szanuję jedno, fakt, że są tacy producenci jak Asus, którzy próbują i nie boją się szukać zmian, bo bez nich, mimo być może braku teraźniejszego sukcesu tego typu urządzenia, nadal jeździlibyśmy konno. I z tą myślą teraz Was zostawię. Jak Wam podoba się ZenBook Duo w wersji 2025? Czy ktoś z Was widzi zastosowanie tego typu produktu dla siebie? Na przykład, gdyby kosztował 4 czy 5 tysięcy złotych, byłby to produkt, który mógłby Was zainteresować? Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a tymczasem dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!